Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Jesteśmy dzisiaj u Pawła, który prowadzi firmę AgroContractor.
Cześć wszystkim, dzień dobry.
I sprawdzimy maszyny, bo będziemy od niego prawdopodobnie wynajmować mulcher na naszą działkę. Więc zobaczymy sobie, co ma u siebie na placu i tyle.
Generalnie znajdujemy się w hali AgroContractora, gdzie chłopacy przygotowują się do wyjazdu na wiosenne siewy. O, tam widać ekipę AgroContractora. Po lewej stronie siewniki czajkowskie i Spirit. No, wszystko w przygotowaniu. Mamy AVR-a, sieczkarnia.
To są wszystkie maszyny, które idą pod wynajem, tak? Znaczy pod usługę, bo to po prostu...
Pod usługę. Tak, tutaj się przygotowujemy do sezonu, tutaj zaczynamy przegląd maszyn i stąd chłopacy wyjeżdżają w teren.
Oj, takim siewnikiem to siejecie?
Tak, 18 rzędów.
Ja! To już jest na duże kawałki.
Bardzo duże kawałki. No siejemy tego dużo. Mamy takie siewniki, mamy mniejsze siewniki z fronthopperami, mamy siew pasowy, tam Adrian widzisz czajkowskie zestawy.
Mhm. No Czajkowskiego widzę właśnie, no.
Tak, trzy zestawy. No i generalnie świadczymy wszelkie usługi, czyli tego sprzętu mamy naprawdę dużo.
Kopanie ziemniaków też? Świadczycie?
Kopanie ziemniaków, tak. Ziemniaków, zbieranie cebuli robimy, ostatnio kończyliśmy zbiorem buraczka.
Co ty mówisz, no?
Tak, mamy bardzo...
Sieczkarnia do kukurydzy.
Sieczkarnia. Sieczkarnia jest nowa, ma jeden sezon przepracowany. To jest model 9500, jeden z większych modeli. No robimy tym trochę, zbieramy trawę. Tu widzicie założony teraz kamper, bo zjechaliśmy z kukurydzy, ale tu mamy przystawkę do trawy.
Mhm. Do trawy nawet.
Daniel Bejgrowicz, Marek.
Ja coś kojarzę.
My byliśmy, ja byłem u was, miałem kukurydzę.
Cześć, no kukurydzę siałeś. No.
No to Daniel jest kierownikiem w spółce AgroContractor.
Nie, tu mamy 18-litrowy silnik, 700 parę koni jest, no.
To idzie.
Pamiętasz, kukurydzę nosiał?
No.
Byłem.
W Czajkowskim byłeś, nie?
I wtedy jeszcze u Mańka byliśmy wcześniej.
Mhm.
No, w Czajkowskim i...
Nie.
Nie, przecież Waderszatem był.
To małym, tym tempo te.
Aha.
Wtedy taka pogoda tak lało, nie?
No. Ja musiałem uprawiać przed, bo było
A, no, no, no.
No.
mokro.
No.
To cały czas padało.
Ja myślałem, że te teraz była, był ten z sianem.
Ale ładnie była kukurydza zasiana. Elegancko. I to sekcję kontrolne, sekcją kontrol, wszystko elegancko podosiewane, nigdzie przesiane to nie było.
Dlatego jest tu. Tak, no bo to jest bardzo ważne, Adrian, o czym też powinniśmy zwrócić uwagę.
My na drugi rok wchodzimy znowu w kukurydzę, więc na pewno będziemy musieli potrzebowali siewnika do wynajem.
Dzwońcie. Generalnie u nas wszystko jest kontrola sekcji, robimy w RTK, no i zmienne dawki nawozu, nasion.
Zmienne dawki nawozu, nasion.
Napisy też robimy, a więc...
No. Pamiętasz, jakie fajne działki miałem małe, nie?
Napisy?
No.
Jak? Z góry?
Tak, zaraz.
No.
Że
No, zaraz wam.
No na przykład robiliśmy takie na 2 hektarach w Siemoniu I Love ASM, nie?
wyjdzie coś? Mhm.
Na przykład.
Mhm. I wtedy wyłączasz.
No wtedy chłopaki robią z zmiennych dawek te
Mhm. Mhm.
Poczekajcie, jak znajdę, to wam pokażę.
napis, tworzą mapę i my sieliśmy.
Mhm.
No my tutaj sieliśmy tu niedaleko obok na tym.
Wysialiśmy, nie wiem, czy będzie widać, wysialiśmy na swoim polu tutaj obok, gdzie mamy pole do ustawiania siewników,
O.
Mhm.
napis AgroContractor.
Mhm.
No. I taki napis tam.
Możemy wysiać, jak sobie życzycie.
I co, on jedziesz, normalnie siejesz prosto, tylko on wyłącza, kiedy ma wyłączać, bo ma wgraną mapę.
No. Tak.
Tak.
No, na mapie chłopaki robią normalnie okres.
Tego. Super. Nie trzeba nic wycinać.
Nie.
Żadne UFO ma nie przelatywać.
Nie, i...
Nie, to już UFO z siewnikiem leci.
<laughs>
<laughs>
No dokładnie, to co nas wyróżnia, no to Operation Center, nie? Wszystko mamy praktycznie wszystkie mapy, wszystkie traktory zarządzamy z telefonu, z komórki.
Mhm.
Wszystko mówię, kontrola sekcji, także...
No, mapy plonów wtedy jak kombajn czy coś tam.
Jeżeli chodzi o sieczkarnię Harvest Lab, tak samo kupiliśmy nową beczkę, nowa beczka przyjedzie 15, 30 metrów sześciennych, też na Harvest Labie. Harvest Lab to jest takie urządzenie, laboratorium założone przy rurze wylotowej, gdzie bada wam suchą masę, białko, takie inne rzeczy.
Mhm.
Włókna, nie włókna, popioły. W przypadku gnojowicy czy pofermentu, no to są azoty, nie azoty, no.
To badamy skład. Tak, dokładnie. Tak.
I dobrze, że pojechaliśmy do cywilizacji.
I co to ma? Czujnik ma metali też, nie?
Czujnik, magnes, kamień, no.
Mhm. Mhm. Ale zdarzają się takie przypadki,
Zdarzają się, no.
Pewnie.
że te ciężarki coś tam, kurczę.
Ciężarki, druty, jak ktoś nie wie co, no to druty wieszają.
Mhm. Mhm.
Co?
I słuchaj, ile z taką sieczkarnią jeździsz na godzinę?
Wiesz co? Do 60 ton Mateusz jeździł.
Przerobu.
No tak w granicach robiliśmy 900-1200 ton na 12 godzin, nie?
Przerobu. Ja pierdzielę, weź to.
To ile to jest rządków bierze?
10, 10.
10. 10.
No i ona chodzi w odwozie, nie? Z czterema zestawami 40-metrowymi.
4 nasze odwozy wtedy 40-metrowe.
Cztery nasze odwozy 40-metrowe.
Te hawę, co tam widzę, tak? Na stale.
No między innymi, no.
Na tym, na placu.
250 jarki do tego i...
Mhm. Mhm. No i wtedy jak się kształtuje hektar takiej usługi? Kompleksowej z odwozem.
No w granicach 850 plus paliwo.
Mhm.
850 plus paliwo, nie? Cztery odwozy i sieczkarnia.
Czyli... O.
No.
Mm.
No ale weź teraz sobie tak, kup sprzęt, to wszystko, a jest akcja, na przykład ktoś ma 10 hektarów, zgadają się tak w rolnicy w koło i tylko maszyny przerzucane są, nie?
No nie, no co? No. Mhm.
Zgadza się.
No teraz jest właśnie tak, jak Adrian mówi, coraz mamy przedstawiciela handlowego na Zachodniopomorskim, Pomorskim i
Mhm.
Mhm.
Lubuskim i właśnie Marcin zbiera ludzi w świetlicach. I tak podpisuje umowy.
Mhm.
10 się zbiera, powiedzmy 400 hektarów kombajn jedzie.
No tak.
I ma każdy dzień zaplanowany i...
Tak, tak, dokładnie.
Tak, no.
No, bo to jednak musi 5 ciężarówek to przewieźć.
No. Nie, wszystko na kołach.
Nie, my na kołach jeździmy w całej Polsce.
Tak? Na kołach przemieszczacie się?
Tak.
Ale wtedy...
Tym też?
No to szkoda czasu na lawety, no, nie kalkuluje się, nie?
No.
Bo zanim laweta przyjedzie...
Ale słyszysz, grafik jest i jadą wtedy już.
Mhm.
No
Tak.
To już nie jadą na pusto.
A jak deszcz pada?
No to wtedy
to albo przerzucamy, albo po prostu czekamy na kwestię, ile tego deszczu spadło, no bo jak spadło 5 litrów w nocy akurat czy na noc, to czekamy do rana, ale jak spadnie przez no...
każdy rolnik jest indywidualnie informowany, gdzie jesteśmy, kiedy przyjedziemy.
O, rozumiem.
Jeżeli coś się przesuwa, mamy koordynatora, jesteśmy na łączach z rolnikami, także na przykład jakby u was padało, a wiadomo, że zanosi się na to, że 4 dni nie wjedziemy w pole, przerzucamy sprzęt na 200 km, tak i tak.
Inny rejon po prostu. <laughs>
<laughs> Pokażemy wam warsztat jeszcze, gdzie tam, gdzie.
Patrz, i jak ci się podoba ten świetlik? Super sprawa, co?
Jest rewelacja, no.
Właśnie to na tej naszej hali chcemy taki świetlik zrobić.
Zobaczcie, jakby nawet były zasłonięte ściany, to ten świetlik wystarcza, nie?
Jak tu widno jest.
No naprawdę dużo daje, no.
Potęguje te światło.
No.
Naprawdę dużo daje.
To jest, tak, świetlik robota.
No.
Dlatego ja chciałem na tej hali, żeby był taki sam świetlik przez cały przechodził środek.
Tak.
A te tutaj to ci się nie psuje, nie pęka przy gradzie?
Nie mieliśmy jeszcze, żeby coś się z tym stało.
Aha. Ale tu cieplutko.
No, dlatego tu chłopacy mają warunki stworzone do tego, że jak tam jest zimno, wchodzimy tutaj i robimy tutaj, nie? Akurat jesteśmy, to jest kolejny zestaw w przygotowaniu do sezonu, także
Patrz.
O widzisz, kukurydzy przyjadą.
A ile ten waży pług w ogóle?
już patrzymy.
Tak.
Tonę, 2 tony będzie?
Więc.
Nie, nie, nie.
Nie będzie więcej.
Nie będzie więcej, bo on jest lekki.
No ale zobacz, jakie korpusy rozciągnięte jest.
Ile on waży?
1800.
1825. Widzisz?
To na 850, a ten trzyskibowy 1300 waży?
No. Mówię ci, bo to jest lekka rama. To jest fajny pług do takiej właśnie M-ki naszej. Nawet 68-30 by sobie pociągnął.
Gdzie? Nie za długi.
O Jezu, spokojnie tutaj. Masz raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Pociągnie MK?
M-ka spokojnie to pociągnie.
Ale klocek 1,5 tony z przodu musi być.
Nie, no masz tonę 850.
4800.
To czego agromasz jest 1300 kilo?
No bo tam jest ciężki, bo tam jest, nie wiem,
Ten trzyskibowy.
Beton w środku.
może i tak. <laughs>
No i to jest fajne rozwiązanie. Kupiliśmy.
To jest głębosz.
To jest głębosz, ale wiesz co? Nowość na naszym rynku, wahliwe ramiona.
Mhm.
Zobacz. I omija kamienie i jak ciągnik zbacza, jest dużo lżej idzie, nie?
A, czyli rozumiem. To też nie dostaje tak po dupie, tylko ominie troszeczkę.
Nie dostaje po dupie i zobacz, omija się, no.
No. A i podwójny wałek taki.
Podwójny wałek, tak.
I do ilu centymetrów? 60, tak?
Właśnie tak w połowie dopiero zaczęło.
Tak jest. No tu są możliwości, zobacz, łapy duże.
Mhm.
No, a trzeci.
I naprawdę mocne elementy, jestem zadowolony z tego głębosza.
Przecież się kończy, mówię, tak jak tutaj pan czwarty.
A i tu masz ciśnienie oleju.
No jeszcze.
Jakie tam jest, ma być i ładnie. Jak zawsze można sobie dobić ciągnikiem, nie? Jak jest na przykład glina jakaś.
Kochany, 20 lat to mógłby być moim dzieckiem, jakbym się dobrze postarała.
Tak? Ale widzisz, jak ty ładnie wyglądasz?
12 lat byś miała. Ale dziękuję.
Ja myślałem, że ty masz dopiero 21.
To ten kituszek.
Naprawdę! No naprawdę.
Materiały rozwodowe nagrywam.
Kurczę, no to tylko chwalić.
Ja też.
To tylko chwalić, naprawdę. No. Ja nie wiem, ja bym się...
Pojedziesz po drodze?
Ale powiem panu, że dobrze, że pan się stara.
Ile? Ile? Milczenie kosztuje.
Ale powiem ci, no 20, ten cielak, no ja muszę za niego załatwiać sprawy, no.
Będzie czas, znajdzie się ta
Hektarów całkiem już się ktoś
No.
jedyna.
dzisiaj
Nie
A już, a
pozbędzie.
nagrywaj tego.
ojciec...
<laughs>
A tata już ci przepisał wszystkie hektary?
Ja naprawdę, ja mówię do niego,
Jeszcze nie.
No.
ty nie masz tej werwy co ja szybciej obskoczę dziewczynę niż
No to już dzisiaj przepiszę.
Notariusza bym ustawił na twoim miejscu.
i jeszcze tobie załatwię niż ty sobie, mówię.
<laughs>
Ludzie, kochani.
Marek, notariusza bym ustawił na twoim miejscu, pan co robi?
No, ale powiem ci tak, w tym, do sanatorium jechałem, nie?
Aha.
No musiałem za żonę zapłacić, nie puściła mnie.
No.
No, musiałem drzewo zabrać do lasu.
Gdzie takiego ogiera by puściła samego?
No. Mówię ci, ale jaja by były tam w tym sanatorium jak nie wiem. A tak musiałem cicho siedzieć. Paweł, teraz te przyczepy lecą wtedy do tego, do kiszonek, nie?
No tam.
No.
No.
No i właśnie przyjechaliśmy zobaczyć mulcher, jak wygląda. Na tą działkę właśnie hektar 70 będę wynajmował mulchera, dlatego zajechaliśmy od razu przy okazji zobaczyć u Pawła, jak wyglądają te mulchery.
Będziesz chciał wgłębnie czy powierzchownie?
No wgłębnie to na pewno dużo więcej kosztuje, ale myślę, że powierzchownie by wystarczyło, bo...
Do 15 cm powierzchownie jest, a więc.
Nie, tam musi być na...
O, do 15 cm powierzchownie, po co ci tam ten ryć?
Nie, tam 25 musi być przewalone.
A tak
25 musi być przemielony korzeń.
Ale po co, jak to tak i tak zgnije.
Nie, później sobie nie poradzisz.
My tam nie będziemy od razu...
To zanim zgnije, to dobre 2 lata przynajmniej. A jak ci zrobi na 25 cm, to masz od razu pole czyste.
Do ilu centymetrów robi głębnie?
do 30 to
Do 30.
No, to na 25 musi zmielić te korzenie na 25.
jesteśmy w stanie.
Ile?
No zobaczymy, jak to będzie szło, bo tutaj tak trzeba wtedy dwa razy jeździć, tak?
2 km na godzinę, nie?
No
Nie,
Czy raz?
0,
no to nie.
Za jednym razem.
100 metrów na godzinę.
Tak. Bo widziałem, że wycinałeś, ale nie widziałem, duże masz te korzenie?
A jak kamyk się trafi?
Takie do 30, 35
Dwie.
No to spokojnie, spokojnie sobie poradzisz.
cm to nie jest, że wiesz, tam nie ma wielkich takich i to jest takie...
Najważniejsze, Adrian, żeby nie było kamieni. Żeby działka była czysta od kamieni, nie?
Aha.
Żeby młotki nie dostały.
Nie wiem. <laughs> Nie wiem, czy tam, no zdarzają się jakieś kamienie na pewno, ale przejdziemy, przezbieramy, zobaczymy, nie?
No, fajna sprawa, fajnie to będzie wyglądać, przekonasz się, że
I taki, i to idzie tutaj. Ale to zapotrzebowanie mocy jest, ja pierdzielę.
250 koni przy tym chodzi.
250 koni przy tym?
Tak.
Przy tym tak, no ale...
Tak, no. 206, 250 przy tym mulczerze chodzi.
Mhm. Ale tą robotę będzie robiło, co?
Będzie robiło.
Lepiej niż koparką.
Tak,
No tu tym przecież, o.
Od razu mamy gotowe pole do uprawy.
tak, tak. Tak jest, jak tata chce na 25, to
Ogólnie to mamy z wałami, żeby to od razu wałaj, bo to wtedy grabie, no to...
Bez sensu te grabie, nie? Bo to...
Do ściągania jakichś resztek ewentualnie jeszcze
No.
to jest lepsze.
raz przemielić.
Wał jest lepszy, nie? Od razu
No, tak. Przykład.
Przygłaszcze i przygniecie.
No to usługę już sobie zbukuj.
Tak.
usiądziemy, pogadamy.
No, 25 cm to na pewno musi być zagłębie, żeby mieć
Zobacz, też ma centralne smarowanie.
Tak.
spokój.
No tak, no to musi mieć, nie? Bo tu jednak wiesz, cały czas...
Kadrowane, tam jest olej chłodzony w środku, przekładnie też są
No.
No zobacz, no masz tutaj
chłodzone.
Chłodzone też wszystko?
na chłodnicę, no.
Tak, wszystko chłodne. Wszystko musi być.
No bo to jednak praca.
No to jest już najwyższa półka, nie?
To jest...
Z tych głęboszy, znaczy z tych
Tak, tak.
Z mulcherów, no.
mulcherów.
To jest najwyższa półka.
Tych głębnych, no i wchodzi.
TMC Cancela to jest premium.
Hiszpański producent. Tutaj już nie ziewają, nie? Stal najwyższej jakości, czy młotki. To wszystko to już jest.
No pewnie pokażesz widzom, jak to będzie robić.
Czyli usługa u ciebie taka mulczerowania powierzchownego, a wgłębnego hektara ile oscyluje?
My, jeżeli chodzi o wgłębne, to jest pomiędzy 7 a 15 tysięcy, zależy jaki teren.
Mhm.
Wszystko indywidualnie wyceniamy, bo różne to bywa, różne są korzenie, różne... Czy to jest piasek, czy to jest glina, jaka jest podłoża.
Jeżeli ktoś sobie życzy, to my
To jest taki samosiew 30.
Mówisz o wgłębnym 7 do 15 tysięcy, tak?
To były, nie? Takie były, takie największe.
średnio przyjeżdżamy, zależy jaki jest teren.
Mhm.
Przyjeżdżamy, ktoś zgłasza usługę, przyjeżdżamy, badamy teren, oglądamy, jak to wygląda i wtedy wyceniamy na podstawie tego, co widzimy, nie?
Mhm.
Mhm.
I zamawiacie usługę, przyjeżdża ciągnik z specjalną zabudową, z oponami takimi, żeby ich, nie, bezpieczeństwo operatora i żeby nic się nie stało.
Nie rozerwać, nie przebić.
Nic się nie martwimy, jakby się coś nawet zepsuło, tak?
Nie, no nic się nie martwicie. Wszystko jest.
To ty już dzieci masz, nie? No, no.
Marek.
Bardzo młodo było.
<laughs> Opanuj się.
A skąd nagle ten temat to mulczur, mulczur, jakieś tam tiki.
A powierzchowny, no to idzie szybciej, nie? No to tam mówię, i to jest
Powierzchowne,
Powierzchniowy ile wyjdzie?
wszystko. Ile wychodzi, Daniel, przy powierzchownym?
Nie, mam jednego
Jedno.
no, mamy wtedy tam od
synka. No mam synka, mam 3 latka.
Tyle.
3000 do w górę, nie?
Mhm.
Zależy kto, czy to jest jakiś taki nieużytek po prostu i rosną takie krzaczki w pas, czy to już jest faktycznie grób.
Najlepiej jak takie małe samosiejki, to tam moment, nie?
No to na raz wtedy, bo jak mamy dużo masy, dużo ten i musimy na dwa razy zrobić, to wiadomo, pierw cofamy, mielimy to, a później już mieszamy głęboko z ziemią,
Takie wiesz. Mhm.
Ale to mówisz o tym powierzchownym, bo ten jedzie na raz.
nie? Nie, no ten, wszystko jedziemy jak jest dużo masy, co trzeba rozrobić, jak są drzewa nieraz 15-20 cm,
Mhm.
No tak jest.
po 8 metrów wysokie, no to i tak musimy przejechać pierw.
No nie.
A to z drzewami normalnie jedziecie? Jak są niektórzy...
No, w tamtym roku na
Tak, tak.
Tak?
zimę,
Pokażę ci filmik, jak usiądziemy.
Co ty gadasz?
Normalnie takie gałęzie, on jedzie tyłem wtedy, wał podnosi, przygniata i mieli wszystko.
Tyle. K, no.
no pokażemy ci później filmiki.
Natomiast z tego, co widziałem, to u ciebie są powycinane drzewa,
Tak.
Tak, powycinane są kołki tam,
zostały tylko...
Tak, więc to też możemy liczyć, no bo jedziemy wtedy na raz, a jak są drzewa, no to musimy jechać na dwa razy, żeby to dobrze zrobić przede wszystkim.
korzenie. Korzenie nisko ścięte też, żeby się dobrze jeździło, bo ja tam jeszcze ciągnikiem normalnie, nie?
No, no. Pierw płycej, a później dopiero jeszcze raz.
Tak, no wiadomo, robotę można zawsze zrobić, a chcemy to zrobić dobrze i profesjonalnie.
No. No i wtedy na dwa razy kosztuje hektar tyle, co byś kupił normalnie hektar ziemi u nas.
Ale więcej jest...
Usługa tyle kosztuje.
No, może nie. No.
Nie no, za 15 tysięcy hektar kupisz?
No tak? No jak mówisz 15-17 kosztuje na raz, a dwa razy pojechać.
Nie, no to już jest na gotowo.
Od 7 do 15.
A, na gotowo.
To już jest na gotowo, to już jest na gotowo.
A.
Nie, my to, że jak trzeba przyjechać dwa razy, nie doceniamy, nie doliczamy ceny.
To też zależy od ilości hektarów, nie?
Dokładnie, i od ilości hektarów i od tego, jak wygląda działka, nie? No ale z tego, co widziałem na filmach, no to wy macie dobrze przygotowaną działkę, więc myślę, że to będzie tańszy.
No. No jeszcze, on tam nie chce w ogóle iść pracować i tak pracownicy naciągają, idą tylko sobie po to, żeby kiełbasę upiec.
No przecież widzę, że jest co film to tam jest.
No.
Co ty, chłopie? Co film tylko.
Jestem co film prawie.
Co film, czyli raz na tydzień.
A ty ile razy byłeś? Za przeproszenie, proszę pana.
Ja tam nie muszę iść, bo to nie moja działka jest.
No.
O.
To ja nie będę tak...
O, właśnie wtedy mówi, nie chce mi się, nogi mnie bolą, a tu kręgosłup, nie?
Mnie nie odpuści, kurwa, <laughs> zrób mu zdjęcie.
A nie! A może coś takiego?
Tato? Co? Byś tutaj jechał?
A może coś takiego? No. Ale to byk, nie? 410 godzin. 410 koni.
Odpal ją, wy to gada!
RK. To jest RK?
Erka, no jak?
Masz kluczyk do niej?
Tutaj chyba ten hebelek?
Nie ma prądu!
Hebelek?
A taka ciekawostka odnośnie odpalania, nie? No.
Mhm.
Zgasi go pan jeszcze raz. I wystarczy, jak w samochodzie, tylko kliknąć kluczykiem do przodu i puścić. I on sam już odpali. Nie trzeba trzymać. Jeszcze raz? Nie, jeszcze raz do przodu. Raz, dobra, poczekaj chwilę. I teraz pyknie do przodu i puści. I puści.
O kurde, i wtedy nie przeciągniemy go na długo.
Tak, no. Taka ciekawostka.
Dobra, idziemy. Tego nie kupujemy.
Nie?
Nie, bo to kurde kosztuje bańkę 300.
<laughs>
To nie na wszystko są pieniądze.
Tylko kluczyk poproszę, bo to moje.
To dopiero za pół roku.
Nie wiem, czy on by się nam w ogóle na tym poprzeczniaku naszym zmieścił.
Dobra, to ja zobaczę, że ona pewnie za parę kładzie.
Zobacz, no. Ale tylko zdjęcie mi strzela.
Ale ja myślę, że to jest stanowo będzie lepsze, ale...
Jesteśmy na hali, gdzie jest wykonywany serwis maszyn. I tu każdy ma swoje stanowisko.
Tak. Że od najstarszych, nawet jakiś grupek się trafił,
Ale jest piękna hala, potężna hala. Ile ta hala ma wymiar?
2,5 tysiąca metrów kwadratowych.
Ja!
No.
Robi wrażenie, nie? Na żywo.
Robi wrażenie.
Bo pewnie już widziałeś gdzieś tam, pewnie na przebitkach, co? Tak ze środka, ale
Mi się cały czas podoba ten świetlik. Jakie światło robi tutaj w środku, nie?
Parę kombajnów wejdzie, parę ładowarek wejdzie, traktorów też
Mhm.
w sumie 30 maszyn, nie?
parę wejdzie.
Niezależnie. Do wyjazdu i wjazdu, nie?
Teraz znajdujemy się na serwisie w Agrosieci w Wąbrzeźnie. Ale jest potężna hala, piękna hala. Naprawdę cieplutko, fajnie. Warunki mają mechanicy naprawdę tutaj bardzo dobre do pracy.
Bardzo dobre. Ciepło, widno.
Ciepło, dużo przestrzeni, widno.
Dokładnie. Dojechać samochodem można, z narzędziami, ze wszystkim, także tak to wygląda.
Muzyczka gra. No i co, moi drodzy, byliśmy tutaj u Pawła w biurze AgroContractor i dogadaliśmy się i będziecie widzieć niedługo sprzęt do mulczowania głębnego u nas na polu, na działce. Idziemy jeszcze popatrzeć, pozwiedzać, co i jak. Czwórka za mały pług.
Premiówka by w tym latała, nie wolno.
Pięcio, mówię ci!
Nie.
Adrian, mają tych pługów.
Nie.
Pięcio jest ten, elegancki.
O. Ta czwórka by była idealna do premiówki. Rozstaw robisz na 50, to masz człowieku 2 metry ciągniesz. No i o co chodzi?
Pięć, skip.
Nie.
Co o tym sądzicie, widzowie?
Nie. Nie. To. O, widzisz co? Ten siłownik.
Pięć! Ciągnik nie ma być pustych przelotów.
O.
Mówię ci.
Ten siłownik powinien być gazowy tam.
O, takie coś, no.
Który powoli, powoli to puszcza kółko. No.
Nie no, ta czwórka to do markowego.
Nie.
Do markowego, no.
No przecież robiliście testy, prawda?
Ale to był lekki, to był no. Jak to, co to było za firma? Tamten, co lekki ciągliśmy?
Kun! Chyba.
Nie, to nie był Kun.
A nie, to był Gregor Besson? Nie.
Nie.
Ten ma 1380 kg.
Kurwa, no niemożliwe. No to 80 kilo tylko cięższy jest od Agromaszu?
A wy...
1300 ten Agromaszu waży.
My mamy takie pługi na sprzedaż?
No.
Używane.
To ten właśnie akurat do opylenia jest pewnie.
To jest do opylenia, 5 dyszek netto. No, bardzo dobra cena, no.
Tak?
5 dyszek netto. No fakt faktem cena sztywna, nie? Ale bardzo dobra. Już widzę po minie, że chyba
<laughs> Co?
No dobra cena. Dobra cena, no pewnie, że dobra cena, no.
Myślisz?
niewiele użyte, nie? Bo to jest świeżorocznikowo, nie?
SK. Ale to jest, no bo to ma ta. Kaśka ma tą SK. Oni mają te pół.
No i tu już masz, Adrian, te szybkie wymiany tych, nie?
Tak, tak. No i zobacz, on jest ten... lekki właśnie, nie?
To jest ta lekka rama, tak, no.
O to chodzi.
No SK. To mam, Aśka Bednarska to ma.
No i regulacja skokowa, nie? Szerokości.
Co? No skokowa, no.
Skokowa regulacja szerokości, nie?
No, nie Vario, tylko pewnie.
Czyli jak tutaj się zmienia szerokość, to od razu tutaj trzeba zmienić, nie?
Tutaj, tak, tutaj też kąt trzeba zmienić średnicy, nie?
Kąt.
Sekcji, no.
Ale czekaj, on teraz jest na 18 cali, czyli bierze ile?
18. 40 pewnie, 5 albo 40, co?
45 będzie brał, no.
45, no i wystarczy.
45.
Ale to on tu nie ma siłownika liniowania.
Bo 16 to 40, nie?
A, tu jest ten problem, że
No to nie jest. No bo to jest skokowa regulacja, nie?
Ale nie, chodzi o to też do obrotu siłownik jest, żeby lżej się.
do obrotu siłownik. Wiesz, zliniuje się, obróci się, a tak jest większe tąpnięcie.
No, żeby i obrócił się, tak. Troszkę tak.
No.
Ale no macie równe tereny, nie? Bo to przede wszystkim tak na pagórkach, nie? To na to zwracają uwagę, nie? A na równym to tak
No. A ciekawe, czy Łaśki właśnie to jest ten siłownik, czy też... Nie, ona ma eskę, to musi być ten sam model.
ten sam. No chyba, że ma vario, nie?
Ten sam model. Nie, eskę ma. To samo ma.
A, no to tak.
I co, idziemy podpisywać puk? Ja biorę jedną rzecz, a ty drugą.
On jeszcze z możliwością jest dostawienia? Nie jest chyba.
Ale nic, zmieniam temat.
Nie, to nie jest 4 plus 1, nie, nie, nie. To jest...
Ale się chwalił, że gdzieś orać pojedzie.
No właśnie.
Ale to by było dobre.
Lubisz orać przecież.
Odkładnie fajne XL-ki.
No.
Długie. Lizaków nie trzeba, bo są długie. I zobacz, on tu stoi. I widziałeś, żeby odkładnia była zardzewiała?
Nie, bo on świeżo jeszcze orane było i widać było w tym roku, nie?
No. Świeżo było ranek?
Nie.
Teraz?
Poucz mi, jak on ma.
Z filmu się dowie.
Ty.
<laughs>
<laughs> Ty. A kiedy był używany?
To się wytnie, co?
No, wytnij, wytnij.
To byśmy mogli wziąć.
Co?
Kredytowanie.
No tutaj to zwykłe, nie? Zwykłą pożyczkę też, bo to jest taka cena po...
Przecież masz tyle pieniędzy, co ty kurde?
Ziemię muszę kupić.
Ode mnie działkę jedyną kupi.
Ziemię muszę kupić.
Syn ci odda.
A nie lepiej wynająć agrokontraktora?
Nie, to jest standardowe.
A czekaj, że siłownik jest z przodu.
A to jest starego typu.
A, starego.
To jest starego typu. To już teraz takie nie robią, tak, no.
Taki krótki. No.
Ale to te wieżyczki takie były, no dobre, ale z biegiem czasu po prostu nie zdawały egzaminu.
Te kółko jest też podporowe z tyłu? Już, bo widzę tu jest blokada? Nie ma blokady. A, nie ma.
Nie, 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 on nie jest ciągany, nie?
Nie jest podporowe. Nie jest ściągane.
On jest taki standardowy.
Tyle, że jest do blokady.
Dziś jeszcze na koniec dnia będzie spieniężone coś.
Rzutem na taśmę. Jeszcze nie zamknęliśmy.
No? Ale jak...
Nie no, spodobał się Markowi, bo
Uj, a mamie gada, że na zakupy jeździ i ogląda 3 razy jedną parówkę.
No nie jest dobrze. A nie, jest już.
Kupuj i tyle.
Dobrze, on jest.
No bo przecież usługa jest.
Jest na dłuta ustawiony tak bardziej, nie? Na stojąco.
Kurwa, nie ma siłownika liniowania.
Fajne, ale piątka by wystarczyła.
A to idzie do tej eski siłownik liniowania?
Wiesz co by najlepsze było? Żebyś miał taki pług
Nie, to wtedy kostka by musiała być.
Nie, to jest tak, kość musi być sama, nie?
4 plus 1.
To w razie sobie odrzucimy.
1000 euro. Tak.
Tyle może
Macie taki?
No bo u nas jest ta
nie, ale...
Mamy 4 plus 1?
kość.
No, masz 4%.
Jakby był, to byśmy...
Piątka jest. Ta twoja.
Piątka moja tam stoi, ale ona też jest cała.
No to najwyżej flex.
To się utnie, jedno mi dorobi najwyżej.
Czyli on ma... Adrian, widzisz, on ma tylko dwa węże, bo to on ma tylko obrót i nic więcej. U nas są cztery, bo jest kość, liniuje się, pies zadasz mu tą szerokość i
Na kostki i pamięci nie ma, no.
Tak.
później przy obrocie on liniuje się i obróci i obraca do tej zadanej szerokości z powrotem wraca, nie?
No dopiero się obraca. Mhm, dokładnie.
Cztery węże, nie?
No to tutaj też tak by to tak wyglądało, jakby był Vario, nie?
Ma kość jeszcze taką, tą.
No, dokładnie.
No i tam ona zaczęła ciec, bo były za krótkie węże, ja tam zgłaszałem to. Mówię, kurwa, ta kość, mówię, cieknie, nie? On mówi, to jest niemożliwe, jak coś to wyślij, bo mówi, my tak nie wymienimy, musimy sprawdzić, bo to mówi, 1000 euro kosztuje.
Ona była odwrotnie. Źle była zamontowana kość, węże na kości były źle.
Weź, no, nie, on...
I było ciśnienie i ciśnienie.
Nie! A patrz, widzisz?
Wtedy.
Nie wytrzymam, ty. Jutro dostaną ogłoszenie z rana.
<laughs>
Plakat wywiesił, to zakaz jazdy powyżej 5 km na godzinę.
To jest...
A kurwa.
Jak 2023?
No 23.
Naprawdę?
No jest, nie?
No drugi rok, pług.
Model year i production year, nie?
To praktycznie on tylko rok był...
2 lata ma?
Rok tylko był używany, on teraz dopiero drugi rok.
To gdzie? No jeden sezon.
Jeden sezon.